Yo, hej, cześć, siemanko, w tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć sobie dosłownie w 5 minut 170 tysięcy expa, a wszystko to dzięki zadaniom etapowym i zadaniu zjedz przekąski. Jak widzicie, mamy 20 etapów i łącznie musimy zjeść 500 przekąsek. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam właśnie, jak zrobić to zadanie w 5 minut i łącznie zdobyć 170 tysięcy expa. Wszystkie osoby, które nie subskrybują jeszcze kanału, no to mordeczko, co ty robisz, zastanów się nad sobą i w tym momencie zostaw suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na tym kanale i pomóc mi wbić 8000 subów do końca kwietnia. A my w tym momencie lecimy do odcinka. Jedyne, widzowie, co potrzebujecie, żeby zrobić sobie właśnie tą misję, to polecieć na Butter Barn, czyli na tą lokację w tym miejscu. No i zaraz wam wytłumaczę dokładnie, co tutaj musimy zrobić. Także pierwsze co, no to oczywiście sobie tutaj lądujemy. Mam nadzieję, że żadni przeciwnicy już mi tutaj nie przeszkodzą. No i pierwsze co robimy, no to ja tak jak widzicie wbijamy to do tego domku. No i przeszukujemy właśnie tutaj skrzynki. Zbieramy wszystkie przekąski. Raz, kolejne. No i tutaj jeszcze stąd oczywiście bierzemy sobie je tutaj właśnie wszystkie. W tym momencie wychodzimy stąd. Idziemy po prostu no normalnie z tej miejscówki do ogniska. Zaraz wam pokażę do którego, dokładnie do tego, które powinno się gdzieś tu znajdować. Czemu ja się blokuję o tą ławkę? To jest nieistotne. Tak, właśnie tutaj jest to ognisko. Mamy kolejne, że tak powiem, boksy z jedzeniem, w sumie jeden. Teraz wyrzucamy to wszystko. No i w tym momencie wbijamy się tutaj. Nie chciałem tutaj, halo Epic Games. I wchodzimy tutaj, kopiemy tutaj pod siebie. No jak widzicie, mamy kolejne przekąski, także przeszukujemy, pyk. Kolejne. No i tutaj mamy kolejne dwa boksy. Cały sposób, myślę, nie zajmie więcej niż 5 minut, żeby zrobić sobie to wszystko, o czym wam mówię w tym momencie. Następnie wychodzimy stąd tutaj do tego ogniska, w którym zostawiliśmy nasze przekąski. No i w tym momencie rozpalamy ognisko, stajemy na tym ognisku, no i po prostu jemy wszystko, tak jak tutaj leci po kolei. Walimy sobie wszystkie przekąski, które przed chwilą nazbieraliśmy. Oczywiście jakiś ziomek musi do mnie strzelać. Ło, ja się spłonę zaraz. Także jak widzicie, jest sporo tych przekąsek, można je na spokojnie wszystkie zjeść. Pyk, już myślę całkiem sporo expa wbiliśmy. No i jemy jeszcze więcej, jeszcze więcej, tyle ile uzbieraliśmy. A ja już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam pomogłem w wbijaniu kolejnych poziomów w Fortnite. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym. No i oczywiście jutro również pojawi się odcinek, tak jak prawie codziennie na moim kanale. Trzymajcie się i cześć!